Wiecie, wiecie dobrze, że ja wtedy na przykład nie mam tych zdjęć do robienia. Na przykład wy też nie macie, abyście chcieli, żeby wasza rodzinka właśnie miała takie zdjęcia. To już wam mówię, co trzeba zrobić. Ja najpierw zobaczyć, czy ta rodzinka jest ubrana. Nie ma wszystkich, ale no dobra. A macie to tutaj miejsce. To jest chyba... Wchodzicie na pierwsze piętro. Nie wiem, czy to jest pierwsze, tak mi się wydaje. I tu, <clears throat> zaraz wam pokażę. Ale wątpię, że to jest to miejsce. Albo jest tak. Gdzie to tutaj? I tutaj można zrobić zdjęcie, patrzcie. I tutaj macie to zdjęcie, ja je wyrzucam, bo nie jest potrzebne. I teraz trzeba wziąć całą rodzinkę, wiedziałam. Odłożę te rzeczy, potem z powrotem je wezmę i jakby no... Bym chciała, żeby ta rodzinka miała zdjęcie, ale tak, to zdjęcie akurat będzie bez jednej córki. I ona teraz jeszcze tutaj. On i to wszyscy, bo ta córka jakby jest w takim jednym miejscu, ale nieważne. I teraz tutaj jakoś poustawiamy. Na przykład mama będzie tutaj siedzieć razem z dzieckiem. Ja mam zamiar ich tak ustawić, żeby było wszystko ok. Tutaj będzie tata siedział, stał dokładniej. Tak. Tu oni. O nie. No dobra. O. Poczekajcie. W ten sposób. I tylko jakimś im minki zrobimy. Dobra. O, on będzie tak stał. Tutaj będzie u tego taka minka. U tego taka. U nich taka. Tutaj będzie taka zwykła. A u niego będzie yy, taka. I trzy, dwa, jeden. Ciekawe, czy nam wyszło w ogóle to zdjęcie. Patrzcie, tak każdego widać. I tutaj mamy zdjęcie rodzinne. Teraz na przykład musimy wrócić do naszego domku, który, jeżeli widzieliście jakaś tej rodzinki, wiecie, który to domek. Jeżeli nie widzieliście, to nie. Mój domek tej rodzinki to jest ten tutaj malutki. Więc wchodzimy do niego. Dobrze, możecie zauważyć, że to jest duża rodzinka, ale też mamy taki mały domek, bo w takie małe domki naprawdę dużo osób robi i są bardzo cool.
Dlatego ja po prostu w każdej rodzinie próbuję zrobić jakieś zdjęcie rodzinne, jak na razie nie mam tego. Później oczywiście będzie to... Ej, wiecie co, bo ja jakby tak to trochę zamieniłam. Ale dobra, muszę tu wszystkich dać. To są chyba wszyscy. Tak. I tak. To są wszyscy i teraz tak. Tatę potrzebny nam. To idzie tak. I tak, tata tutaj był. A mama się czesała i muszę iść po ich plecaki i wszystkie przybory szkolne, bo zostały w szkole jakby. Ogier duży, koń wciąż marzy o podróży, nieważne co ja mówię. I teraz tutaj musimy wziąć mały źreb. Tu, to, o, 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 tutaj na przykład. I proszę, macie zdjęcie rodzinne już tu na przykład powieszone. Akurat każdy ma jakieś inne minki. Oczywiście tam to jest o wiele większe niż to i też wyraźnie to widać. No ale i teraz chodźmy po ich plecaki, bo tak bez plecaków nie będą. I ja wiem dokładnie, który jest kogo plecak. Będzie szkoła, może nie wiem, czy widzieliście filmik, nie wiem, czy jakiś nagrywałam, nagrywałam jakiś... Tak, nie. Nie wiem, czy sama z siebie, nie wiem, czy nagrywałam jakiś filmik ze szkoły. Może nagrywałam, może nie, nikt nie wie. Ale tak wygląda w ogóle szkoła. Tu jest pokój dziewczyn, tu jest pokój chłopców. I te też trzeba wziąć. Tam. Ale tu jest szafka, tu jest szafka, tu jest i tu w ogóle też są ich telefony, więc... To bierzemy? Nie, to nie jest ich. To jest na pewno, wiem, że jednej. To jest, wiem, że jednej. I to. A nie, bo to są tylko dwie dziewczyny, więc wiem, które jest kogo. To tutaj zostaje i to jest jej. Tej jednej, tej, no. I oni zawsze zostawiają to w domu, w szkole, te zeszyty. Okej, i ten plecak jest tej, której nie ma, więc go muszę dać na przykład mu dam. Tam też może mieć. I plecak tej, która jest. Tu jest jej i tu jest też czapka jej. Chodź, plecaku. Hop. I tu może mogę tylko zamknąć. O, zamknę. Ona jest stworzona.
Można trochę tak też poznać, to ona teraz słopów. Yy, to był ten jednego, a ten drugiego. I wiem nawet, który to którego. Ten jest tutaj i mu też się nie mieści, więc no. I to. I z nich akurat nikomu się ten nie mieści. O. Z nich nikomu się zeszyt nie mieści, bo oni mają taki mały plecak akurat, plecaki małe. Okej. Ten jest jego, a ten jest jego. Okej, mogę do domu wracać. <laughs> Filmik właśnie jest... Chciałam go po prostu pokazać. Muszę kilka rzeczy też zrobić, no i tak po prostu koniec od razu by nie był, bo też jeszcze kilka innych rzeczy. I te zdjęcia? Właśnie to je najlepiej ich też. Właśnie te zdjęcia to tutaj mają normalnie sens, bo tamte zdjęcia też mogą być, oczywiście tamte zdjęcia też mają sens, bo to jest takie duże, duże zdjęcie sobie po prostu robicie, to też ma warto naprawdę duży sens. Po prostu robicie takie zdjęcie, no i macie rodzinne zdjęcie, tylko sobie wieszacie w domu. Ale właściwie mi chodzi o to, że jak nie masz tamtego, no to właśnie najlepiej, to właśnie najlepiej jak po prostu bierzesz takie zdjęcie, ale jak tego też nie masz, to nie wiem, jak inaczej można wyczasnąć zdjęcie. Inną rzecz, którą bym chciała pokazać jeszcze, to jest rzecz, jak na przykład nie masz tych mebelków takich w jakichś mebelkach, których można dostać walizki. Po pierwsze jedną walizkę można tutaj wziąć, ale na przykład jakby się stamtąd wzięło do innej rodzinki, a masz hotel. Ten hotel tutaj. Wchodzisz na piętro numer zero, oczywiście, że zero, no bo na piętrze zero to jest najniższe piętro, na którym, zaraz wam pokażę, są walizki i nie tylko taka w kółka, o, tutaj jest jedna taka, aha, jedna, myślałam, że są takie dwie na kółkach i jedna, a jedna taka. No i tu są jakieś też ciuchy, te na przykład ciuchy mogę wywalić i te rzeczy. Książka fajna. I to właśnie jest ich, będzie tej rodzinki walizka. I jeszcze Pokażę wam. Dobra, dajmy mu. Pokażę wam yy, tą walizkę w tym domu początkowym. Chyba ją każdy zna. W której są bilety oczywiście na samolot. Nie wiem, czy to są bilety na samolot. Każdy je może używać na co chce, ale ja akurat je używam na samolot, że one będą na samolot, bo nie mam wszystkich mebelków. Akurat nie mam tego z samolotem, więc nikt nie leci samolotem. Nie wiem, czemu to jest tak porozrzucane, bo tutaj było naprawdę ładnie uporządkowane. Ja tu ładnie uporządkowywałam. A tu mamy... A, a, jakim cudem to zdjęcie jest jej? Nigdy nie było tego zdjęcia. Więc zmieniamy z tego jej zdjęcie i to wyrzucimy. Kolejne jest takie obrodacze. Bo w tym aparacie akurat są zdjęcia samych ludzi. No, nie samych ludzi. Chcę zobaczyć, czy jakieś o, było zdjęcie, które dwa z brodaczami, które by ładnie wyglądało. Tak u nich. Dobra, weźmy to słońce. Zamiast tego, w sumie nie, bo to jest one. Tutaj zamiast tego. Jakbym takie chciała w domu, po pierwsze w domu, a po drugie w toce. Takie, że w sumie mam takie coś w domu. Możecie to wiedzieć po odcinku, kto najwięcej rzeczy znajdzie tego koloru, ale tego i tak nie widzieliście tam. No ale tam był mój pokój pokazany i w którym to właśnie jest. Mi chodziło o tą walizkę. Tutaj mamy dwa bilety, które ja udaję na samolot, więc je zostawimy, nie wyrzucamy ich do kosza. Boże, jakby ktoś wyrzucił mi najważniejszą jakby rzecz prawie na świecie, czyli bilety na samolot, to no, nie będę mówić, co bym mu zrobiła, ale by pożałował gorzką karę. Tutaj też możecie zobaczyć, wcześniej mogliście zobaczyć moje wszystkie domki, bo one są zbudowane. W każdym jest coś, ale nie mówię, że w każdym jest jakaś rodzinka, bo tylko w dwóch w sumie jest rodzinka, a w jednym nawet nic nie ma. Jeden to jest taki sobie po prostu domek. Akurat to jest taka rodzinka, w której są jakieś nowoczesne rzeczy. I też to jest fajne, bo zobaczyłam, bym mogła wam pokazać. Czekajcie. Tutaj w mebelkach, gdzie jest karton, mam taką walizkę, o. Ale to nie jest rodzina Yy, w ten. Taka młodoczesna, wiecie, o co mi chodzi. I te wszystkie idą tutaj na sam dół. Razem z okularami. No i teraz odsuwasz i ej, wiecie, co wymyśliłam? Przecież to może nie być w salonie, bo po co dzieciom jest to? Dzieci nawet tego nie oglądają pewnie. Bo oni tu mają tu. Boże święty. Ho. Dobra. No niech, no psuje się wszystko. Okej. Czy tu jest pielucha? Aha, nikt nie wyjął tej pieluchy od jednego filmiku w szpitalu takim. Bo byli tu w szpitalu niedawno na filmiku. I od tamtej pory nikt tej pieluchy stąd nie wyjął. A naprawdę? To było bardzo dawno temu. Tu nic nie ma, no. I tyle. Pa.